Cześć, siemanko, z tej strony Domi, nagrywam dziś kolejny odcinek tej serii, więc to jest trochę nietypowy odcinek, bo my zaczynamy jako zadymiarze. Jest ze mną Bartos.pl, który już tę rundkę robimy cały czas. Już tam idziemy, boję się, że my będziemy czwartą drużyną, bo ja umarłem i ja się respiłem. Ale dlaczego umarłem? Dlatego, że ja musiałem się z wami przywitać. Więc mam ochotę na tą Rosę. Albo na Bula. Nie. Nie, ból. Znaczy, bo. Jak ci tam było? Ból i bo są podobni. Jak? Nie, rozwalili ulta. Spike jest jedyną legendą. O nie, nie, my nie możemy być wyeliminowani. No, czekamy. Spike jest jedyną legendą na tej mapie. To jest trochę dziwne. Ale my sobie bierzemy te Power Cubes. A ty gościu, pa, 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 pa. Nie! Bartos? Bartos umarł. Jeden pucharek. Nie! To nie jest zbyt miłe. Więc jeden pucharek dodaliśmy. Dodaliśmy tylko jeden pucharek. Więc ja wam pokażę ten. Bo był update. Był update. Tu mamy, o, byśmy to kupili, ale nie mamy. Oferta specjalna. Punkty mocy. Epickiego zadymiarza mamy, ale ja nie mam tyle gemów, bo zobaczcie. Był update. Mamy jego. On jest naszym nowym zadymiarzem. Wypróbujemy go, ale za niedługo. Pokażę wam jeden secret. Pokażę wam secret, że Dynamike coś ma. Dynamike ma kaczuszkę pod kapeluszem. Moc szósta. Więc poczekajcie, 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 bo coś się mi stało. Więc idziemy na rundkę Dynamike'iem. Boję się, że my przegramy. Kolega nawet nie jest jeszcze żadną legendą, bo on ma dwie legendy. Boję się, że mu zaraz mu dropnie kruk, ale Dynamike na tej mapie jest bardzo dobry, widzowie. Więc pójdźmy. Przepraszam was za to, że nie nagrywałem odcinków tyle. Sprawdźmy, ile czasu. A 2 minuty dopiero. Więc jest spoko. Bo ja nie mogę takich bardzo długich filmów, bo na razie nie jestem wykształconym bardzo youtuberem. I proszę was o subskrypcję, a jak zasubskrybujecie mój kanał, to ja biorę na odcinek jedną osobę. Biorę na odcinek i przypinam tej osobie dzwoneczek. Jedyne, co musicie zrobić, tylko to zasubskrybować mój kanał. Jak jesteście już w moim klubie, to bardzo proszę, Na coś subskrybowanie i wyślijcie mi zaproszenie do znajomych. Ja dodam w piątek, ten piątek, no będę wszystkich dodawał do znajomych. Więc widzowie, warto to robić. Tutaj mam Bibi, musimy rozwalić. Musimy widzowie Bibi rozwalić. Bibi. No. Właśnie jak widzieliście, umarliśmy. Moje imię wam powiem. Ale wam powiem, łatwo jest się domyśleć, ale wam powiem, jak dobijecie 20 subskrybentów. Moje imię. Więc Dynamike nie wiem, czy mi odjęło, ale czwarta pozycja. Więc raczej weźmy sobie, wybierzmy Mortisa i gramy. Ale poczekajcie, poczekajcie. Za 11 minut się zmieni, więc pójdźmy na to. O, proszę. Przeczytajcie to sobie. Subskrybujcie, widzowie Dominika. No nie, już wam kolega zdradził moje imię. Więc musicie wbić za to 30 subskrybentów, 10 subskrybentów dla kolegi, bo kolega bardzo chce subskrybenty. I ja wam dam... Ojej, co ja zrobiłem? Mi się nie chce nic zrobić. Ja poszłam Mortisem. Ale nie mogę cofnąć, mogę cofnąć, mogę cofnąć. Cofamy! Wyjście, ja chcę nakliknąć. Więc wybierzmy sobie. O, pokażę wam, że Penny jest bardzo dobra. Penny! Penny, dzwonię po Penny. Halo, Penny, wybierz się w końcu. Dobra, Penny się wybrała. I 6 na 6 graczy znaleziono, no to akurat. Obyśmy byli bardzo dobrzy. O, Karla nam przydzieliło, no to super. Karl będzie na tej mapie trochę dobry. Shelly jest bardzo dobra, ale ja Shelly pokonałem. Jeden youtuber powiedział nieprawdę, że Shelly jest niepokonana, ale Shelly jest pokonana. No i tak naprawdę to musimy mieć bossa i to wygrać. Jeden secret wam powiedziałem, drugi secret wam powiem w następnym odcinku. Jak chcecie takie coś jak Roblox, to jedyne co musicie zrobić, dać jedną łapkę w górę. Każdy jedna łapka w górę. Jak będzie 10 łapek w górę, Roblox się pojawi. Taka gra jak Roblox, będziemy grali w pewną grę, ale to już się dowiecie na odcinku. A ja nie będę tam wam przedłużał. No to 6 minut na razie mamy, bossa pokonaliśmy, więc spoko. No ale my musimy mieć teraz bossa, koledzy, to nie tak. Źle to zrozumieliście. Koledzy, źle to zrozumieliście. Przepraszam, ale źle to zrozumieliście. My musimy mieć teraz bossa.
My mamy 3, a oni 4, oni graniczą z nami. Dobra, postawmy tu armatkę. Okej. 5 i 5, jest! Dobra, musimy to szybko brać. Śruby. Koleżanko, nie denerwuj mnie. Bo ja padnę i co będzie? Przegramy. Dobra, Karlu, bierz sobie. Okej. Okej. Dobra, mnie rozwalili, ale my mamy 11. Skąd my mamy 11? 14 już. 15. Ha, co ty chciałeś zrobić nawet? Wow! 16. Lub. Ja pierwszy bossa uderzę. Dobra, rozwalamy. Bo się daj radę. Jest! Wygrana! Wygraliśmy. Widzowie, coś czuję, że jesteście przy mnie. Jesteście widzowie przy mnie, więc brawo. Dziękuję jeszcze mi tutaj Supercell dał gwiazdę gry. Więc Supercellowi dziękuję. 8 dostałem, miałem dostać 18. O nie. Zaraz będzie za 7 minut mapa zmieniona, ale ja się z wami jeszcze nie żegnam. Zrobimy krótkie cięcie i widzimy się, jak będzie mapa, bo zdobędziemy Megaboxa. Moi drodzy, przepraszam was bardzo, ale chyba będę musiał kończyć odcinek. Za chwileczkę się widzimy, za 7 minutek i szybka rundka będzie później, więc... Moi drodzy, już mamy tą nową mapę. Już mamy nową mapę pod tytułem Nagroda. Już ją wybieramy. Nagrodę. I co? Na co czekamy? Gramy! Gramy! No gramy! Gościu! Dobra, nie chcę. To dobra. Idziemy na rundę. No, po tej rundce będziemy kończyli odcineczek. Oczywiście na koniec Big Box. Big Box. Bo jakby bez Big Boxa było, to musicie się zapytać, co tak bez Big Boxa? Co się dzieje? Ojej, ojej, Rosa, siostra. Mam dwie siostry w tej grze teraz.
Ja chcę być z chłopakami w ogóle, a nie z dziewczynami, bo dziewczyny przegrywają tu. Widzę. Patrzcie. Która sama kłopoty? Bum, bum, bum. I już przegrywają. Teraz my, bo chłopaka mają tutaj. Widzę, że chłopak, ból jest tylko. Tu, w tym teamie. Nie padnijcie! Nie padnijcie mi tu teraz. Oni mają teraz padać. O nie, oni mają 14 i mnie zaraz zabije. Coś. Nie! Bibi rozwaliła. Widzę, że bula trzeba. Rico tutaj się kręcił mi. No ale my wygrywamy. Kurczę, to jest mocny team ze mną jest. Oni i my mamy mocny team. Widzę, że dziewczyny są dobre w te gry. Nie wiem, jak nawet ich przeczytać, bo oni są z jakichś innych krajów. Mi podobierało, ale Big Box na koniec będzie, nie bójcie się. Okej. Okay. Bieg, bieg, bieg. No, o nie. Co się stało? Lagi, przepraszam. Oni odzyskali władzę. Przegramy to. Nie. 43, oni 46. No to robię cięcie i jakbyśmy to wygrali. Więc, papa. Ale robimy cięcie. Robimy... Zmieniłem postać i wygrana. Więc 8 pucharów do głowy. Uhu, dwie skrzynki otworzymy. Trzymajcie. Nic nie pada. No nic nie wypadło. Ani gemy. Fajnie by było, jakby nam postać nowa poszła. Nie patrzę. Nie patrzę. Nie. 25. 13 do El Primo. 15 do Franka. Pam! Widzowie! Widzicie? I dostajemy teraz podwajniacz żetonów, więc papa!